Cześć, Tomek z tej strony, od kelnera do milionera kropka p l. Witam Was serdecznie i w dzisiejszym filmie opowiem Wam o magicznych momentach w życiu, o tym, jak chwytać byka za rogi, no i o tym, jak każdemu z nas życie podsuwa ciekawe sytuacje, z których możemy albo skorzystać, albo możemy nie skorzystać. I to jest według mnie sekret do ciekawego życia i fajnie to określił Jordan Peterson, autor ciekawych książek, bardzo polecam przy okazji. On powiedział, że sekret ciekawego życia polega na tym, że robimy rzeczy, których nie do końca chcemy robić, rzeczy, które prowadzą nas do czegoś więcej. I teraz, czym są te magiczne momenty w życiu, kiedy możemy chwycić byka za rogi i coś ciekawego zdziałać? No na naszej drodze, w całym naszym życiu pojawiają się takie sytuacje, kiedy możemy coś zrobić więcej. Może jest to szansa na awans w pracy, na otworzenie swojej firmy, poznajemy jakąś ciekawą osobę i trzeba wtedy aktywnie zadziałać, żeby ta relacja wypaliła. Może to jest szansa na jakiś wyjazd, przeprowadzka, zmiana pracy i tak dalej. I teraz tego typu magiczne momenty życie nam podsuwa przez całe nasze życie. I tylko od nas zależy, czy my z tych momentów skorzystamy, czy będziemy mieć odwagę poszerzyć naszą strefę komfortu, czy stwierdzimy, że jeszcze nie teraz, że nie jesteśmy gotowi, a tak naprawdę gotowi nie jesteśmy nigdy. Powiedzmy sobie może ciekawy przykład, żeby sobie to uświadomić. Jak byłem kelnerem w restauracji, to pojawiała się regularnie szansa na to, żeby zostać menadżerem tej knajpy. Szczególnie po czasie, kiedy już byłem dość doświadczonym kelnerem. W knajpie naszej dość często menadżer yy, <laughs> się wymieniał i można było z tego stanowiska skorzystać, jeżeli się tylko chciało. I teraz wiele osób bało się tego. Mój kolega, który był bardziej doświadczony ode mnie, miał wcześniej niż ja propozycję zostania menadżerem, ale twierdził, że nie warto, że nie opłaca się pracować więcej, że podwyżka jest tak naprawdę żadna, że to kosztuje wiele energii, no i raczej jest to nieopłacalna decyzja, żeby takim menadżerem zostać. Ja po czasie, gdy zaproponowano mi też to stanowisko, ponieważ nikt inny w knajpie nie chciał, byłem przerażony, ale postanowiłem wykorzystać sytuację, mimo tego, że się bałem, ale stwierdziłem, że pokażę sobie oraz innym, że potrafię, że podniosę tą knajpę z kiepskiej sytuacji, no i że pokażę sobie, że mogę coś więcej w życiu osiągnąć. I było to bardzo trudne, wymagało to ogromnej pracy, stresu i tak dalej, i tak dalej, ale finalnie osiągnąłem sukces jako menadżer i wykorzystałem sytuację, które, którą mi właśnie życie podsunęło, czyli możliwość awansu. Tego typu sytuacji oczywiście było więcej. Wcześniej to była praca w restauracji jako kierowca. Było to dla mnie uwłaczające troszeczkę, że zostałem kierowcą, ale to pozwoliło mi potem zostać kelnerem, poznać wiele ciekawych osób, no i finalnie zostać menadżerem, a bycie menadżerem nauczyło mnie prowadzenia mojej firmy, marketingu, poznawania osób, zwalniania, zatrudniania i tak dalej. I dzięki temu mogłem finalnie moją obecną firmę o wiele lepiej prowadzić. I teraz Często takie małe kroki podejmowane kiedyś prowadzą nas do czegoś więcej. Podobnie jest na przykład z poznawaniem ludzi. Na naszej drodze pojawiają się różne osoby, no i często tylko od nas zależy, czy będziemy jakąś relację kontynuować, czy nie, czy sami wykorzystamy możliwość, którą nasuwa nam życie, jeżeli chodzi na przykład o poznawanie osób. Może to będzie awans, może to będzie otworzenie swojej firmy, ale tego typu szanse i momenty się pojawiają. Kolejnym ciekawym przykładem jest marzec dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy to finalnie zdecydowałem się zainwestować w kryptowaluty i wtedy, pamiętam, była bardzo fajna okazja. Wiele osób mówiło o tym, że jest okazja zainwestowania. Bitcoin kosztował wtedy chyba pięć tysięcy dolarów i też pamiętam, że się bardzo bałem, ale czułem, że jest taki moment, że warto spróbować. I spróbowałem. Jak się okazało z czasem, było to bardzo opłacalne i tego typu momentów w życiu jest naprawdę bardzo dużo, że życie nam podsuwa fajne osoby, fajne sytuacje, możliwość awansu, możliwość zrobienia czegoś ciekawego, wyjazdu, zmiany pracy i wiem, że bardzo wiele osób nie robi w takiej sytuacji nic. To jest wielki problem, bo na przykładzie moich znajomych z pracy, kiedy byłem kelnerem jeszcze, tam mnóstwo osób nie miało pomysłu na siebie, nie wiedziało, co robić, jak zarabiać, jak iść, jeżeli chodzi o ścieżkę kariery zawodowej i życie im podsuwało możliwość zostania menadżerem, gdzie mogliby się nauczyć naprawdę wielokrotnie więcej niż na studiach. Jest, była opcja zarządzania firmą, podróży służbowych, rekrutacji pracowników, prowadzenia ciekawej jednak firmy, jakby nie patrzeć, chociaż było to bardzo trudne, a tak wiele osób z tego nie korzystało, a z drugiej strony te osoby szły na studia, płaciły duże pieniądze i tam nie uczyły się nic, podczas gdy ktoś chciał dać im szansę jeszcze zapłacić za najlepszą edukację biznesową. I te momenty w życiu, one się pojawiają często w naszym życiu. Pytanie, czy my je wykorzystujemy, czy decydujemy się na awans, czy decydujemy się na spróbowanie czegoś nowego, czy jeżeli widzimy możliwość zainwestowania w coś, czy robimy krok w nieznane, czy cofamy się, jak to niektóre osoby. Doskonale pamiętam, jak wydawałem swoją pierwszą książkę na Amazonie, pierwsze swoje e-booki. Wtedy też stałem przed takim krokiem w, w nieznane. Życie podsunęło mi Amazona. Wiedziałem, że jest to ciekawa platforma, że mogę tam publikować produkty na cały świat, ale też bardzo się bałem. Pamiętam, jak miałem taki moment w życiu, kiedy kupowałem swój pierwszy kurs publikacji e-booków na Amazonie i byłem cholernie, ale to cholernie przestraszony, bo żal mi było widać, wydać tych kilkuset złotych i wtedy moja obecna żona powiedziała: zrób to, nie bój się, zaryzykuj, najwyżej nic z tego nie będzie. I do dzisiaj pamiętam, jak kupowałem ten pierwszy kurs, wydałem kilkaset złotych, a nie miałem wtedy wielkich pieniędzy na koncie i to doprowadziło mnie do pierwszego bestsellera. Z czasem oczywiście pojawiły się pomysły na proste produkty, to mnie doprowadziło do blogowania, do odejścia z etatu. I kolejny raz tutaj jest fajny przykład tego, jak ten magiczny moment, kiedy mogłem zrobić krok w nieznane albo się cofnąć, sprawił, że wydarzyły się niesamowite rzeczy w przyszłości i doskonale widziałem na przykładzie właśnie moich znajomych, mojego jednego dobrego przyjaciela, który to właśnie z każdym momentem, gdy miał pomysł na biznes, gdy mógł zostać menadżerem, gdy mógł zrobić wiele ciekawych rzeczy w życiu, nawet przykładem mogą być związki w jego przypadku, kiedy to miał naprawdę fajne osoby koło siebie, a bał się zaangażować, bał się postawić ten pierwszy krok. Zresztą ja tego typu błędy w życiu też popełniałem i po czasie okazywało się, że takie osoby odchodziły. Różne szanse w życiu biznesowe, zawodowe też nas z czasem opuszczają, jeżeli nie mamy odwagi wejść w nie. Oczywiście czasem się można sparzyć, ale jeżeli się nie odważymy, to nigdy nic z tego nie będzie. Dlatego dzisiaj Was zachęcam, żeby wykorzystywać szanse, które się przed Wami w życiu pojawiają, bo będą się pojawiać jeszcze wiele razy. Może wiele takich szans zaprzepaściliście w swoim życiu, ale jeszcze wiele jest przed Wami i wykorzystajcie je. Jak się coś pojawi, jak czujecie, że coś z tego może być, może jakaś znajomość, może awans, może ciekawa jakaś podróż, cokolwiek, wypróbujcie to, tak? I nie bójcie się zaryzykować, nawet czasem troszeczkę stracić swojego czasu, ale tak naprawdę żyjemy raz i jeżeli nie spróbujecie, nie, nie zaryzykujecie, to kiedyś ostatnia szansa w waszym życiu przepadnie i dla was będzie już za późno i nie będzie można nic więcej zrobić. Także mam nadzieję, że was troszeczkę zainspirowałem do działania, do próbowania nowych rzeczy. Pozdrawiam was serdecznie z pięknych polskich Beskidów. Jeżeli wam się mój film podobał, to oglądajcie inne filmy na moim kanale, no i zapiszcie się na darmowe kursy, linki pod filmem. Znajdziecie tam darmowy kurs Amazona i biznesu online oraz darmowy kurs kryptowalut. Dzięki, cześć, pozdrawiam.